Cześć moi kochani, przy niedzielce, co tam słychać u Was? U mnie jak zwykle było pracowicie. Po pracy y, nagrałam właśnie teraz przed chwilą y, siódmy odcinek serii Julie Cameron Droga Artysty, więc będzie na YouTubie jutro. Przepraszam o za małą obsuwę. Ale też przypominam Wam, że już pod koniec lutego y, jestem gościnią w cudownym retricie w Meksyku. Oh my god, będzie się po prostu tak działo, będzie super. Będą cztery, dwie główne nasze Nika i Agnieszka, organizatorki. I ja z Moniką będziemy gościnnie i będzie po prostu tak magicznie, bo będzie tyle ciekawostek fajnych, więc naprawdę macie jeszcze szansę, zostało jeszcze parę miejsc. Zapiszcie się, gdzieś tutaj na moich social mediach są szczegóły. To będzie sześć dni cudów i pracy nad sobą.